Warren Buffett, nazywany wyrocznią z Omaha, to prawdziwy gigant w świecie finansów. Jego mądrość, zdobyta przez dekady niezrównanego sukcesu, rezonuje zarówno wśród doświadczonych inwestorów, jak i ciekawych nowicjuszy. Filozofia inwestycyjna Buffetta kładzie jednak nacisk na prostotę i dostępność, co ostro kontrastuje ze złożonością często kojarzoną z Wall Street. Opowiada się za prostym podejściem, które może dać zwykłym inwestorom siłę do budowania długoterminowego bogactwa. Fundamentem tego podejścia jest jego zdecydowane poparcie dla funduszy indeksowych, szczególnie tych oferowanych przez Vanguard. Filozofia inwestycyjna Buffetta koncentruje się na zasadach inwestowania wartościowego. Podejście to, propagowane przez jego mentora Benjamina Grahama, podkreśla znaczenie identyfikowania niedowartościowanych spółek o silnych fundamentach. Inwestorzy wartościowi, tacy jak Buffett, skrupulatnie analizują sprawozdania finansowe, analizują wyniki kierownictwa i zagłębiają się w trendy branżowe. Celem jest odkrycie ukrytych perełek, firm, których prawdziwa wartość przewyższa ich aktualną cenę rynkową. To zdyscyplinowane, oparte na badaniach podejście stanowi podstawę niezwykłego sukcesu Buffetta. W gąszczu zawiłości świata finansów Buffett opowiada się za zaskakująco prostym instrumentem inwestycyjnym funduszami indeksowymi. Fundusze indeksowe i ich coraz popularniejsze odpowiedniki, fundusze E T F, Exchange Traded Funds, oferują prosty sposób uczestnictwa we wzroście rynku. Fundusze te pasywnie śledzą określone indeksy rynkowe, takie jak S and P pięćset, odzwierciedlając ich wyniki w czasie. Eliminuje to potrzebę skomplikowanego wyboru akcji i wyczucia rynku, strategii, które często okazują się trudne nawet dla doświadczonych profesjonalistów. Podczas gdy Buffett popiera fundusze indeksowe w szerokim zakresie, ma szczególny sentyment do Vanguard, firmy znanej ze swojego skoncentrowanego na inwestorach podejścia. Struktura Vanguard, której właścicielami są akcjonariusze funduszy, doskonale wpisuje się w nacisk Buffetta na niskie koszty i wartość dla inwestora. W przeciwieństwie do tradycyjnych firm inwestycyjnych, Vanguard działa jako spółdzielnia, co oznacza, że jej zyski są zwracane inwestorom. Przekłada się to na niższe wskaźniki kosztów funduszy Vanguard, co jest kluczowym czynnikiem w maksymalizacji długoterminowych zysków. Buffett dostrzega i chwali to dopasowanie, widząc w Vanguard bratnią duszę w dążeniu do wzmocnienia pozycji inwestorów.
Podczas gdy dokładny skład portfela osobistego Buffetta pozostaje pilnie strzeżoną tajemnicą, jego publiczne oświadczenia i listy inwestycyjne dostarczają cennych informacji. Konsekwentnie zalecał podejście oparte na dywersyfikacji, opowiadając się za szeroką ekspozycją na rynek poprzez tanie fundusze indeksowe. W oparciu o jego wypowiedzi, hipotetyczny portfel E T F-ów Vanguard, odzwierciedlający zasady Buffetta, mógłby obejmować podstawową pozycję w E T F-ie o szerokim rynku, takim jak Vanguard S and P pięćset E T F, znany jako V O. S and P pięćset, indeks giełdowy śledzący wyniki pięciuset dużych spółek amerykańskich, stanowi znaczną część całkowitej wartości rynku akcji w U S A. Inwestowanie w E T F S and P pięćset, taki jak V O O, zapewnia natychmiastową dywersyfikację w szerokim zakresie branż i sektorów, ograniczając ryzyko i wykorzystując potencjał wzrostu amerykańskiej gospodarki. Ta ogromna dywersyfikacja doskonale wpisuje się w filozofię Buffetta, która polega na posiadaniu części udziałów w świetnych firmach. Podczas gdy S and P pięćset stanowi solidny fundament, Buffett podkreśla również znaczenie dywersyfikacji międzynarodowej. Aby dodatkowo zdywersyfikować portfel, inwestorzy mogliby rozważyć dodanie Vanguard F T S E Developed Europe E T F, V E A. V E A oferuje ekspozycję na szeroką gamę europejskich firm, dodatkowo rozkładając ryzyko i wykorzystując potencjał wzrostu gospodarek rozwiniętych poza Stanami Zjednoczonymi. Podejście inwestycyjne Buffetta wykracza poza wybór odpowiednich aktywów. Opiera się na nastawieniu na cierpliwość i długoterminowe myślenie. Ostrzega przed próbami wyczucia rynku i gonieniem za krótkoterminowymi zyskami, wzywając inwestorów do trzymania się obranego kursu nawet w obliczu wahań na rynku. Ta długoterminowa perspektywa doskonale wpisuje się w charakter inwestowania w E T F-y. Regularnie inwestując w zdywersyfikowany portfel E T F-ów i przetrzymując zmienność rynku, inwestorzy mogą wykorzystać siłę procentu składanego w czasie. Filozofia inwestycyjna Warrena Buffetta, często postrzegana jako zarezerwowana dla elit Wall Street, okazuje się niezwykle przystępna z perspektywy E T F-ów Vanguard. Wybierając prostotę, priorytetowo traktując niskie koszty i angażując się w długoterminową grę, zwykli inwestorzy mogą zbudować solidną przyszłość finansową. E T F-y Vanguard z ich niskimi wskaźnikami kosztów, szeroką ekspozycją na rynek i zgodnością z zasadami Buffetta stanowią nieocenione narzędzie w tej podróży. Pamiętaj, inwestowanie, podobnie jak życie, to maraton, a nie sprint. Wybierz długoterminową perspektywę, zachowaj cierpliwość i pozwól magii procentu składanego zadziałać.